Fajnie to jest. Ogień coś w sobie ma.
Mhm. Cześć.
Cześć.
Hmm, chyba nas zupełnie nie widać. Ciemno jak w paleolitycznej jaskini. Wygląda na to, że za późno tutaj dotarliśmy. No cóż, w zaistniałych więc okolicznościach damy wam odpocząć od filmów w typie gadające głowy.
Warunki są ciężkie. Czujemy się jak na przedpolu lodowca. No dobrze, może bez przesady, ponieważ wokół nas jest nie tundra, tylko las i polana biwakowa. No ale opowiedzmy w tym momencie, co my tutaj robimy i dlaczego wpadliśmy na szalony pomysł abnegaci kulinarnie opowiadać o jedzeniu. I to naszych antenatów. No, notabene dedykujemy opowieść mistrzowi Makłowiczowi, który przy okazji gawędy o kotlecie dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent czasu w swoich filmach poświęca kulturze, historii i życiu ludów, których obiady prezentuje.
Tak.
Także nawet my, nie zwracający specjalnie uwagi na kulinaria, oglądamy go czasami z przyjemnością.
Otóż kolejną osobę wprowadzę. Pani Suzana Herculano-Houzel, neurobiolog,
Ulubini-, ulubienica świętej pamięci mistrza Vetulaniego, profesora Vetulaniego.
ulubienica. Dzięki, nie, dzięki niemu w ogóle na nią wpadliśmy. Otóż owa pani policzyła, ile ludzie mają neuronów w mózgu. I wyszło osiemdziesiąt sześć miliardów. A jak to policzyła?
Czekaj. Na razie jak to policzyła, to jest jedna sprawa. Znaczy, też trochę kojarząca się z kulinariami, ponieważ ugotowała ludzkie mózgi. Znaczy, no nie tylko ludzkie. Ale o tym opowiedzmy za chwilę. Powiedzmy jedną rzecz. W skrócie.
Człowiek ma bardzo dużo neuronów w mózgu, dużo więcej niż jakiekolwiek inne stworzenie i jest to bardzo wymagający, bardzo kosztowny energetycznie organ. dwadzieścia pięć procent energii z pożywienia idzie na utrzymanie mózgu u człowieka. No bo to jest w tym momencie istotne.
Tak.
Co to powoduje? No to powoduje, że żeby dostarczyć tej energii, no musimy dużo jeść, bardzo pożywnie jeść, wysoko energetycznie jeść, dostarczyć dużo energii. Nasi kuzyni naczelni mają mózgi też bardzo rozwinięte, bardzo dobrze skonstruowane, bardzo pomysłowe, no ale one wymagają dziesięć procent energii przyjmowanej z pożywienia. W jaki sposób tą energię dostarczają naczelni, znaczy ssaki naczelne? Owóż, mówiąc w skrócie, jedząc cały dzień. Jedząc i trawiąc cały dzień.
Mhm. I teraz
Czyli przez osiem i pół godziny jedzą.
cały czas, tak.
Są na bardzo zdrowej diecie, liście, owoce i tak dalej. I tak osiem i pół godziny.
No szympansy czasem coś mięsnego, ale to, to i tak osiem, ale to i tak osiem i pół godziny.
No ale to tak, jak wpadnie. osiem i pół godziny. Dalej, notabene maksymalna ilość pożywienia, którą godzin zwierzak, żeby, tak, ssak naczelny, żeby przyswoić energię z tego pożywienia, to jest dziewięć godzin.
Maksymalna ilość godzin, którą może jeść ssak naczelny. Czyli my też. Mhm.
Czyli praktycznie nasi kuzyni są, no, w okolicach limitu. Taka dieta jest, nie puści dalej.
Orangutary, orangutany i goryle mają około trzydziestu miliardów neuronów.
Mhm.
Ludzie mają, co właśnie pani Herculano-Houzel policzyła, osiemdziesiąt sześć miliardów neuronów.
Tak.
I teraz nie jest tak, że można utrzymać wielki mózg i wszystkie organy, no, wewnętrzne, cały organizm.
Dokładnie.
Ssak naczelny, czyli nas należy porównać z ssakami naczelnymi, bo należymy do tej grupy, no może jeść maksymalnie dziewięć godzin, je prawie tyle.
Znaczy w momencie, jak jest szympansem lub innym gorylą.
No tak, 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 tak. I może utrzymać maksymalnie pięćdziesiąt trzy miliardy neuronów przy masie dwudziestu pięciu kilogramów. Dodam tylko, że małpy naczelne zużywają tyle samo kilokalorii dziennie na pojedynczy neuron, ile my ludzie. Aby mieć większą wagę, ssak naczelny musi poświęcić neurony. Bo to nie da rady. Musiał, żeby było, żeby miał dużo neuronów i sam był no, naszego wzrostu, to musiałby jeść dłużej niż dziewięć godzin.
Znaczy, znaczy inaczej.
No realnie nie jest to możliwe ze względów fizjologicznych.
No de facto całą opowieść o bilansie energetycznym podlinkowujemy.
Podlinkowujemy w bibliografii, podlinkowujemy książkę pani i podlinkowujemy również bardzo wygodną opowieść w TED Talks. Tam są, to jest po, po angielsku, ale są polskie litery. No, no tym niemniej człowiek, żeby mógł utrzymać ssak naczelny taki jak człowiek mógł utrzymać te osiemdziesiąt sześć miliardów neuronów, tak, musi coś wymyślić.
Musi coś wymyślić.
I sposobem, żeby to było możliwe w ogóle, jest
Zjeść coś na ciepło.
wstępnie strawić, czyli Ugotować, usmażyć, upiec, zjeść na ciepło.
Zjeść na ciepło.
I jest to na, dodatkowo na tyle efektywne, że nie musi cały, całego dnia jeść, myśleć o jedzeniu i szukać jedzenia. Może się też zająć różnymi innymi pasjonującymi <laughs> tak, rzeczami.
Pożytecznymi zajęciami, tak.
Tak. A propos ognia można powiedzieć jeszcze jedną rzecz. To już akurat też jest podlinkowany wykład na Copernicus Center profesora Bogusława Pawłowskiego. Ludzkie dziecko, około czteroletnie, jego mózg potrzebuje sześćdziesiąt, zużywa sześćdziesiąt procent energii dostarczonej organizmowi.
Mózg, który rośnie, który się rozwija w błyskawicznym tempie.
Mózg, który rośnie, który się rozwija. I teraz tak, to troszkę może przeskoczyłam gdzieś. Tym niemniej, nawet przyjmijmy, że się rozwijaliśmy na sawannie w Afryce, tak jak mówi mainstreamowa obecna nauka, to w nocy robi się na tyle chłodno, że też trzeba coś wymyślić, żeby to dziecko przeżyło, nie tracąc energii.
No bo sześćdziesiąt procent energii ucieka przez głowę.
Procent ucieka przez głowę. No. Więc znowu powracamy albo do ognia, albo do no, ubra- czapeczek.
Czapeczek. Mało naszych kuzynów naczelnych szyje czapeczki.
Bo to zawsze jest ten fascynujący moment, jak oni na to wpadli.
Znaczy, szczególnie no, stawiamy ciekawe pytanie. Znaczy, nie damy na nie odpowiedzi.
Mhm.
Będziemy oczywiście śledzić za sprawą, bo pytanie jest na fascynujące.
Mhm.
Jak wyglądał pierwszy kucharz? Czy miał ogon?
Mhm. Mhm.
Czy już nie? Czy mówił i pogwizdywał przy pierwszej gotowaniu pier- pierwszego obiadu?
No ale też skąd to w ogóle wziął?
Dokładnie.
Bo to zawsze jest... Za...
Jak na to wpadł?
No właśnie, to jest zawsze to samo.
No bo popatrz.
To pozwala mieć duży mózg i wtedy duży mózg potrafi dużo rzeczy wymyślić. Tym nie...
Ale żeby to wymyślić, trzeba mieć duży mózg.
<laughs> Nie duży mózg, no właśnie.
<laughs> Żeby zjeść coś na ciepło, trzeba mieć duży mózg.
Tak, tak, no właśnie. No właśnie, właśnie.
A duży mózg można mieć, jak się zje coś na ciepło.
Mm, właśnie tak.
Teraz może powiedzmy,
No.
jak już żeśmy wyjaśnili, po co nam kiełbaska na ciepło. Zupa na ciepło, no fasolowa też dobra, no. Też wstępnie strawiona i też na ciepło.
No owszem. No owszem.
No.
Owszem.
Nie chodzi o, chodzi o wstępne trawienie poza organizmem.
Mhm.
To jest istotne. Ale opowiedzmy, jak pani Houzel,
Tak. Herculano-Houzel.
Herculano-Houzel, policzyła ludzkie neurony. Znaczy w ogóle neurony w mózgu. Ponieważ opowieść też ma coś wspólnego z gotowaniem. Tym razem gotowaniem mózgu.
Jak sama pani powiedziała, ugotowała z mózgu zupę.
A po cóż to zrobiła ona kobieta? Zrobiła to po to, żeby zniszczyć błony komórkowe. Żeby zrobić zupę Z mózgu zupę, w której unoszą się same jądra komórkowe.
Zawieź jądra komórkowe.
Po wymieszaniu, czyli uśrednieniu rozkładu tych jąder w zupie, no, można było wziąć łyżeczkę albo pipetkę, no i mikroskopem pod powiększeniem statystycznie oszacować, ileż w tym garku tych jąder pływa. No bo liczymy w kropelce, prawda?
Tak, tak. Mhm.
Ilość jąder normalnie.
Mhm.
Jądro po jądrze liczymy w kropelce pod mikroskopem, no więc daje nam to obraz statystyczny, ile, ileż to.
Mhm.
No i oczywiście tą metodą policzyła, znaczy to nie jest policzyła, no pomierzyła, oszacowała ilość neuronów człowieka, ilość neuronów innych organizmów.
Jak już wspomnieliśmy, możliwość, żeby cała ta struktura zaistniała, no to jest niezbędne dostarczenie dużej ilości energii.
O, raz dziennie na ciepło.
Tak, ponieważ surowizny, no wydaje się, że ta energia nie dostanie, nie zostanie dostarczona.
To będzie w drugą stronę. Mózg się będzie nie rozwijał, tylko zwijał. Po prostu.
Obecny problem polega na tym, musieliśmy do, dorzucić dużą ilość surowizny i zieleniny, że te wszystkie fast foody, to one są aż za bardzo strawione, że tak powiem wstępnie, a my się nie ruszamy, więc no, robimy się coraz bardziej kuliści.
Mhm. Nabieramy kształtów uważanych przez Greków za idealne.
Tak.
Czyli kuli. Idealna figura geometryczna. To co? Zespół, wespół, piąta kiełbaska na pół.
Mm.
Próbuję oddziałać na ognisko, żeby oprócz ciepła dawało światło. Jest tak sobie. To skoro bawimy się w archeologię rekonstrukcyjną, czyli doświadczalną, czyli mówiąc krótko w warunkach jak na przedpolu lodowca, siedzimy po nocy przy ogniu, no nad pieczystym w dodatku, no to możemy porozmawiać o naszych przodkach i opowiedzieć anegdotkę, w jaki sposób, na podstawie jakich danych rekonstruujemy ich kształt, ich życie, ich zwyczaje. No i tutaj naszym ulubionym przykładem jest człowiek z Neandertalu. Neandertalczyk, który od samego początku, od początku badań nad nim podzielił świat naukowy na przyjaciół Neandertalczyka i jego, i osoby mu bardzo niechętne i nieżyczliwe. No i o paradoksie wydaje mi się, że ci złośliwcy, którzy nie poważali naszego antenata, no, może kuzyna, nadali mu dużo bardziej ludzkie cechy niż jego zwolennicy i przyjaciele, nieprawdaż?
Tu mamy książkę. Zagadka Neandertalczyka, James Shreeve. Tu jest taki, są dwie, jak już mówimy o tych naszych wspaniałych, wielkich mózgach.
Antenatę. Więc
Daj tę kiełbaskę.
No i generalnie rzecz biorąc, oczywiście rekonstrukcje są całkowicie różne, co jest przedmiotem naszej opowieści. Ciekawostką jest to, że są na podstawie tych samych danych. Również widać w nich, że można przy braku danych nadać im kompletnie różny kształt, znaczy kompletnie różnie interpretować fakty, czy znaleziska, czy, że tak powiem, materiał badawczy. No więc popatrzmy, co pokazali przyjaciele naszego, życzliwi naszemu kuzynowi. Przedstawili go jako bardzo podobnego do nas człowieka. Może trochę innej rasy, może trochę innej budowy, ale no bardzo zajmującego się sztuką, głęboko zamyślonego, ozdobionego, noszącego biżuterię. No, widać znamiona pracującego nad czymś w jaskini, siedzącego w wygodnej pozycji, zapewne zamyślonego, jak tych narzędzi, które trzyma w ręku, użyć. No po prostu laurka. No, istny filozof sprzed czterdziestu tysięcy lat. Hm. Jest również druga rekonstrukcja. Przez wrogów, nieżyczliwych naszemu antenatowi stworzona. Wydaje mi się dużo bardziej ludzka, dużo bardziej nam bliższa, dużo bardziej zrozumiała, swojska. Popatrzmy na tego, no może trochę kudłatego jeszcze, ale na pewno z duszy i intelektu i rozumu pełnego człowieka, przyczajonego, ze szczwanym planem, bardzo wyrachowanym, przyczajonego za załomem kamienia, z maczugą, schowaną dyskretnie za siebie i tym przekonaniem, że jak coś wyjdzie, to w łeb, co by to nie było, a potem się zobaczy. Uważam, że taka postawa jest dużo bardziej ludzka niż filozofia, zastanawianie się nad tym, co się robi. Przynajmniej odnoszę czasami wrażenie, że dużo częściej można spotkać postawę z drugiej rekonstrukcji.
W każdym razie wrogowie chcieli zaprzeczyć człowieczeństwu, a wyszło im.
Naszym zdaniem wręcz przeciwnie. W każdym razie nasz antenat z rekonstrukcji w ośrodku pana Marcelina Bule, ośrodku, dodajmy, nieprzychylnym naszemu kuzynowi, uczynił z niego, naszym zdaniem, istotę głęboko ludzką, głęboko zrozumiałą, chytrą, przebiegłą, mającą szczwany plan, zdolną do przewidywania przyszłości, planujący tą przyszłość. Tam na pewno coś wyjdzie i wtedy w łeb.
No dobrze, to tytułem rozluźnienia opowieści.
Jak jemy tę kiełbaskę.
Uratujmy kiełbaskę. <laughs> To chyba jest ostatnia chwila. Proszę. Aż pół.
Dziękuję bardzo.
W każdym razie w najbliższym czasie poświęcimy jeden odcinek czy opowieść właśnie człowiekowi Neandertalu. Najprawdopodobniej będzie zatytułowana Koniec człowieka Neandertalu. Historia romantyczna ze szczęśliwym zakończeniem. Także zapraszam. Może być ciekawie. No dobrze, to co? No to trzeba dopalić ognisko.
Dopić herbatkę.
Dopić herbatkę. I nie zbudować szałasu na noc, tylko po prostu wrócić do,
Do cywilizacji.
do cywilizacji.
Także,
Jaka, znaczy, no tam daleko żeśmy od niej nie odjechali.
tak. Także bardzo dziękujemy za oglądanie. I do następnego razu. Cześć.
Cześć.